Dzień dobry Państwu. W imieniu pracowników złotowskich jednostek samorządowych, czyli Złotowskiego Domu Kultury, Złotowskiego Muzeum, Złotowskiej Biblioteki oraz Złotowskiego Centrum Aktywności Społecznej chcielibyśmy serdecznie podziękować burmistrzowi miasta Złotowa, panu Adamowi Pulitowi, za nominację do akcji Challenge dla Hani.
A my jeszcze dodatkowo chcemy podziękować Gminnemu Ośrodkowi Kultury w Lipce, który też nas nominował.
Akcja szczytna, myślę, że cel bardzo ważny, żeby osiągnąć środki dla Hani. Jak najbardziej uważamy, że zdrowie jest najważniejszą tutaj cechą każdej osoby, dlatego też włączamy się w tą akcję i będziemy robić wszystko, aby Hania mogła wyzdrowieć. Jeżeli chodzi o nominację, to chcielibyśmy przedstawić kolejne propozycje.
Uniwersytet Ludowy w Radawnicy.
Monster Team Sum Złotów.
Nasi sąsiedzi, redakcja aktualności lokalnych i portalu złotowskie.pl.
Orkiestra Dęta Straży Pożarnej.
Dziękujemy, przystępujemy do zadania. Przyjmujemy pozycję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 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 siedem, osiem, 7, 9, 10. Ćwiczymy dalej? Wystarczy, dziękujemy. Haniu, trzymamy kciuki. Brawo.
No to zobaczymy.
Ua.
Zobaczymy, czy teraz się jeszcze raz.
Koniec, zaraz będzie bunt na pokładzie.